Czym jest repeater, czyli jedna z najbardziej egzotycznych komplikacji zegarkowych? O zegarkach i komplikacjach to my sobie możemy o, na wielu płaszczyznach rozmawiać, ale myślę, że obecnie toczy się potężna dyskusja między tym, co pewien wschodni kraj jest w stanie zrobić i co nie jest w stanie zrobić. I mówię tu, co jest w stanie zrobić po kosztach. I na przykład Tourbillona jest w stanie tak zrobić, ale r- <laughs> Rattrapante czy, czy repeaterów, czy, czy jeszcze kilku innych ciekawych rzeczy niekoniecznie. I myślę, że dzisiaj fajnie będzie porozmawiać o repeaterach, czyli tej dźwięcznej komplikacji. No i przejdziemy sobie płynnie do historii, ale spokojnie, nie będę was nią zanudzać. Od razu idziemy do dziewiętnastego wieku. Ważna data, pierwszy naręczny repeater. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi rok, a wypuszcza go firma Louis Brown Duffrègue, obecna Omega. I oni w ogóle <laughs> mają to na stronie napisane. Tylko że nie dopisali ważnego szczegółu, że ten zegarek powstał, ten zegarek stworzyła firma Audemars Piguet. Nie oni go stworzyli, tylko on został stworzony na ich zlecenie. Taki mały szczegół. I teraz możemy sobie spokojnie przejść do mechaniki, czym to jest, czym to się je i dlaczego to jest takie trudne. Generalnie repeatery powstały po to, żeby w ciemnościach, czy osoby po prostu mm, niedowidzące lub niewidzące, y, mogły odczytać godzinę dźwięcznie. Dobra, i teraz tak, jak to się dzieje, że to wszystko działa? Mamy stalowy drut rezonansowy i zazwyczaj dwa młotki. Jeden od niskich, drugi od wysokich tonów. I mamy na przykład dong, ding, dong, ding. I to jest akurat z repetycji minutowej, bo jest jeszcze kwadransowa. Minutowa jest nieco dokładniejsza, bo właśnie są na samym końcu minuty. Pierw jest godzina, dong, ding, dong, kwadrans i ding, minuta. Pierwsza szesnaście. No i pokrótce tak to wygląda. Jeszcze tylko dodam, że młotki zużywają bardzo dużo energii i one nie korzystają ze sprężyny, która gromadzi energię do pokazywania czasu, tylko mają swoją osobną. Mechanicznie też dochodzą tam różne elementy dosyć niestandardowe, z bardzo mrocznymi nazwami, chociaż może akurat ślimak niekoniecznie nią jest, ale jakby wejść tą mechanikę tak na grubo, to nie starczyłoby nam tutaj czasu, mamy go niewiele. Podsumowując, mam nadzieję, że pokazałem to wam w miarę prosty sposób. Ważna sprawa, jak wciśniecie ten przycisk, to najpierw wam młotki wybijają godzinę, potem kwadransę i na końcu minuty. E, Chciałem, żeby to była taka forma, żeby każdy mógł zrozumieć, nie tylko osoby siedzące w świecie zegarków. Dajcie znać, jak wam się podobało, pytajcie śmiało w komentarzach. A dzisiaj